Cześć wszystkim. Dzisiaj mam dla Was prawdziwą bombę. Przygotowałem dziesięć ciekawostek o Judaszu, o których pewnie nie mieliście pojęcia. Zapnijcie pasy, bo wyruszamy w fascynującą podróż w czasie. Ciekawostka pierwsza. Zanim Judasz zdradził Jezusa, był jednym z jego zaufanych uczniów. To on trzymał kasę grupy i dbał o finanse. No proszę, kto by się spodziewał. Ciekawostka druga. Imię Judasz Iskariota najprawdopodobniej wywodzi się od nazwy miasta Keriot, z którego pochodził. Czyli nie był Galilejczykiem jak większość apostołów. Ciekawostka trzecia. W Ewangelii Jana Judasz jest przedstawiony jako złodziej. Podkradał pieniądze ze wspólnej kasy jeszcze zanim zdradził Jezusa. Ciekawostka czwarta. Judasz nie zawsze był uważany za tego złego. W niektórych wczesnych tekstach chrześcijańskich jest przedstawiany jako ten, który wypełnia wolę Bożą. Zmiana perspektywy, co nie? Ciekawostka piąta. Za zdradę Jezusa Judasz dostał trzydzieści srebrników. Ale czy wiecie, że to była w tamtych czasach cena za niewolnika? To nie była jakaś wielka kwota. Ciekawostka szósta. Po zdradzie Judasza zaczęło dręczyć ogromne poczucie winy. Ewangelie opisują, że próbował zwrócić pieniądze kapłanom, a potem odebrał sobie życie. Tragiczny finał tej historii. Ciekawostka siódma. Istnieje teoria, że Judasz mógł cierpieć na chorobę psychiczną. Niektóre źródła sugerują, że walczył z depresją lub innymi problemami zdrowotnymi. Ciekawostka ósma. W sztuce i literaturze Judasz często pojawia się z pewnymi atrybutami, jak worek z pieniędzmi czy sznur. To symbole jego zdrady i tragicznego losu. Ciekawostka dziewiąta. Istnieje tak zwana Ewangelia Judasza, apokryficzny tekst, który pokazuje go w zupełnie innym świetle. Według niej Judasz był najwierniejszym uczniem, który po prostu spełniał polecenia Jezusa. Ciekawostka dziesiąta. W kulturze popularnej Judasz stał się synonimem zdrady. Jednak jego postać jest złożona i wielowymiarowa, co czyni jego historię tak fascynującą. I to już wszystkie ciekawostki na dzisiaj. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś nowego i zaskakującego o Judaszu. Do zobaczenia następnym razem. Pamiętajcie, aby zasubskrybować kanał i zostawić łapkę w górę, jeśli podobał Wam się ten filmik. Cześć!